I myk, co my tu dzisiaj mamy? Kolejne, kolejny unboxing z firmy S K V. Już tam parę gratów od nich zamawiam, bo jak na razie to po prostu odma mi od nich odpowiada, ale dzisiaj mamy bardzo chodliwy towar dla posiadaczy B M K rzędowej szóstki z lat dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące sześć. Bardzo chodliwy towar w postaci oczywiście plastikowy, w postaci pokrywy zaworów. O, nie wierzę. Nawet dali uszczelkę. Hu, hu, hu. Wygląda to nawet spoko. Myk tam. Nie no, zajebiście. O co chodzi? Pokrywa zaworów to jest starego typu. Kto ma rzędową szóstkę, to już wie, o co chodzi. Że te pokrywy zaworów sobie pękają po czasie. No nic dziwnego, jak samochód ma dwadzieścia dwa lata. Eee, co tu można o tym powiedzieć, że, że waży to dosyć, dosyć sporo. <laughs> Ale da, że dali uszczelkę, to no, naprawdę nie wierzę. Czy po prostu dodatkowo mi dali, ale na stronce S K V chyba nie ma uszczelek, także uszczelka jest w zestawie. Co tu można powiedzieć? Co mnie interesuje? Czy dobrze jest tutaj zgrzew zrobiony? Czy nie ma jakichś łączeń? Nie ma wszystko. Zaraz wam zrobię zbliżenie, wszystkie rzeczy. No nie dali korka wlewu, no ale wiadomo. <laughs> Powiem wam, czy to jest, czy to jest proste, czy to nie jest jakieś wypatrzone. Wygląda nawet spoko. E, dlaczego zamówiłem? Po pierwsze, tak jak mówię, no już parę rzeczy zamawiałem od nich i dostałem info, że będą właśnie pokrywy zaworów starego i nowego typu, czyli starego typu z cewkami przykręcanymi, takimi kwadratowymi oraz tymi nowymi wciskanymi, e, o które, które są o wiele lepsze i szybciej się je demontuje. E, po prostu mniej roboty. Wygląda to nawet spoko. Naprawdę.
Tutaj mamy logo S K V, zaraz Wam zrobię zbliżenia. No o co chodzi? Jak wiecie, oglądacie mój kanał. E, często się zdarza, że po prostu silnik nie domaga. Magików było pięćdziesięciu, szukali, cudowali, wymieniali przepływkę. Tutaj mam nawet taki egzemplarz kolejny, e, w którym no, nic tam nie stwierdzili, e, naciągnęli, e, tego właściciela na koszta. No i nic to nie dało, bo przeważnie pęknięcia są gdzieś tutaj, zazwyczaj po ciepłej stronie, gdzieś tutaj przy śrubach. Nieumiejętnie możliwe dokręcali, ale ja ich też nie winię, że pękła pokrywa, gdyż no to jest stary plastik i tak dalej. Nie radzi to sobie po czasie, olej ktoś rzadko zmienia i tak dalej. Powiem Wam, że ta uszczelka też jest ciekawa, bo jest taka bardziej silikonowa niż gumowa. Tu jest zdrapany chyba jakiś numer, także może to oryginał, nie wiadomo. Oryginał. No ale sam fakt, że uszczelka jest, także kolejna, powiedzmy, stówka grubo ponad w kieszeni. Ile podziała, nie wiadomo, nie wiem. To by trzeba było testować długo. Ja nie mam takich możliwości, ale zobaczymy, gdyż y, trzeba po prostu taką pokrywę zamontować w jednym pacjencie, bo tak jak mówię, jest pęknięcie w pewnym miejscu, a wiem, że łatanie tego czasami po prostu nie daje, nie zdaje egzaminu, dlatego że e, pęknięcia są właśnie szczególnie tutaj w środku, e, przy śrubach. Tam są przeważnie pęknięcia w tych środkowych e, śrubach montażowych do głowicy i nawet jak to przykręcicie, może być lewe powietrze. E, I no i wtedy znowu wywali czeka, czy będzie nierówno pracował na wolnych obrotach i tak dalej, i tak dalej. I teraz najlepsze. Oryginał kosztuje około między, no nie wiem, zależy kto za ile dostanie, ale tak z buta idąc to jakieś tysiąc pięćset do tysiąca sześciuset złotych. E, tutaj mamy zamiennik za czterysta pięćdziesiąt, może tro-, troszkę więcej. Także deal jest dobry, gdyż używki po tyle chodzą i jest to chodliwy towar, e, gdyż tego jest coraz mniej, a używka prawdopodobnie też będzie mogła mieć pęknięcie lub w przyszłości pęknie, gdyż tak jak mówię, te starego typu były produkowane, e, przed li-, czyli przed lift, czyli gdzieś w dwa tysiące trzecim roku, czyli przez pięć lat do dwa tysiące trzeciego roku, później były te nowsze, także dzisiaj mamy dwa tysiące dwudziesty, no i czas tych pokryw się kończy, jest drożne.
Tak, tutaj macie taki, powiedzmy, osłonkę, screen na mm, odprowadzanie y, oparów olejowych, wiadomo, do odmy. Tutaj idzie przewodzik do odmy. Zaraz przypasujemy właśnie odmę. A co to, to, to? I będę potrzebował jeden wężyk odmy, który będzie przypasowany tutaj. Wiadomo, że o, pasuje idealnie. Nowa odma, tak jak mówię, czy mówiłem, nie mówiłem, że ta odma z S K V, te niektóre elementy ciężko wchodzą, ale przy użyciu suszarki, może troszkę oleju, smaru, lepiej niech to wejdzie raz porządnie, niż tak jak niektórzy producenci robią dzisiaj bardzo słabe połączenia i przy mo-, przy pierwszym montażu nowej odmy może się okazać, że już macie lewe powietrze. Także wiadomo, pierwszy montaż może być ciasno czy coś w tym stylu, ale fajnie. E, nie daje zapachu, nie śmierdzi jakąś chamską gumą, jakimś chamskim plastikiem czy coś, praktycznie bez zapachu. Także spoko. Przydałoby się tutaj może koreczek wlewu, ale powiem wam, że wygląda to super, także zrobimy wa-, wam, zrobię wam tutaj zbliżenie kamerą, żeby nie było. Od środka, na zewnątrz. Bardzo mi się podoba ta opcja. Także używki, powiem wam, no jeszcze będziemy to montować, ale nie w tym odcinku. Być może nagram materiał właśnie, gdzie magicy właśnie wymienili pięć przepływek, czy tam trzy, sorry, trzy przepływki i tak dalej, i tak dalej, jak sil-, silnik dalej nie domaga. E, także będzie to lepsza opcja niż, e, wydaje mi się kupowanie używki, bo cena jest praktycznie ta sama. No chyba że ktoś tam ma pewniaka za jakieś grosze, ale tak jak mówię, ceny na Allegro, e, nie odstają, także dobra, robimy zbliżonko.
Także majstry, link do tego produktu, czy ogólnie do S K V macie w, w opisie. Na pewno podejrzewam, że sam zamówię drugą, tylko do, do swojego po prostu silnika. Założę i zobaczymy po prostu, jak to się zachowuje. Będę tym jeździł, będę to użytkował, także po czasie też będę miał jakąś informację, e, jak to się sprawuje, bo na dzień dzisiejszy po prostu potrzebuję pokrywę do gruza, żeby pozbyć się po prostu lewego powietrza. Myślę, że jest to lepsza opcja. Nowe to nowe, <laughs> prawdopodobnie będzie jakaś gwarancja, w razie czego, jeżeli coś nie pójdzie, coś pęknie przy montażu, no to sorry bardzo, ale lepsza to chyba opcja niż jakaś piętnasto-dwudziestoletnia używka. Także jak mówię, zamontuję u siebie też i zobaczymy po czasie, jak będziecie mieli pytania. Właśnie dlatego są te filmy, dlatego je kręcę w ten sposób, bo dużo ludzi pyta, jaki olej, jakie to, jakie części, co myślisz o tym, co myślisz o tamtym. Mając brudne łapy, grzebiąc przy aucie, ciężko jest pokazać, także musiałbym spędzać dużo czasu, a ta forma jest taka może ciekawsza dla Was, także łapka w górę, subik i widzimy się następnym razem. Tyle, ja idę grzebać gruzy, na razie i cześć.